Pojazd sygnalizacyjny.
Po prawej, po prawej.
Dobra, nisko. Dawaj, dawaj, dawaj. Stój, kurwa, czwórka, czwórka! Otwieraj!
Sieman, sieman. Kilka słów na temat blosu, blosu, blosa. Hmm, czyli bro, broń, bro, broń, tak?
Broń, lufa, otoczenie, coś tam, strzał.
Lufa, otoczenie, strzał, strzał, dobra. Było kilka pytań od Was. Prosiliście, żebyśmy wypowiedzieli się na temat tego systemu, nazwijmy to. System ten jak najbardziej jest fajny, fajny, my go nie krytykujemy, lecz ma swoje ograniczenia i według nas jest on fajny, ale dla ludzi, którzy zaczynają swoją przygodę ze strzelectwem, żeby ich wprowadzić w ten reżim strzelania, żeby im pokazać, wskazać, co jest ważne, na co mają zwrócić uwagę. I tak jak tutaj z Piotrkiem sobie w kuluarach rozmawiamy, bardzo fajne to jest też dla, tak jak ty powiedziałeś, Piotrek, dla klas mundurowych, dla służb mundurowych.
Dla, dla w ogóle dla służb mundurowych, nie? Jeżeli masz stu kursantów, którzy przychodzą na strzelanie, czy tam raz na sześć miesięcy, czy raz w roku, czy raz na, nie wiem, cokolwiek tam ile, w jakiej, w jakiej tam y, służbie, tak?
Raz na jakiś czas, nie?
No to ci ludzie, mimo to, że mają tą broń na co dzień przy sobie, y, no to jednocześnie mogliby tam nosić kamień, tak? Noszenie broni nie, nie daje ci umiejętności posługiwania się tą bronią. No i tak naprawdę y, ci instruktorzy muszą zapanować nad tymi stu paroma osobami, tak? I, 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 i trzymać ten rygor bezpieczeństwa, aby nie stała się nikomu krzywda i aby sami sobie nie zrobili krzywdy, więc po prostu został wymyślony taki system.
Nieraz jeden instruktor pilnuje nawet dziesięciu ludzi, nie? Którzy strzelają, nie?
Dlatego o tym mówię i powstał taki system B L O S, aby po prostu uczyć chociaż w teorii, wbijać w głowę, jakie są sztywne, nie do ruszenia zasady bezpieczeństwa, których nie wolno złamać na strzelnicy i w posługiwaniu, w bezpiecznym posługiwaniu się bronią, tak?
No to tak jak mówimy, do pewnego etapu.
Oczywiście ja uważam, że B L O S ma tylko i wyłącznie sens na treningach statycznych, na, na takim typowym dniu, yy, gdzie się strzela w służbach mundurowych, czyli za przysłowiowego stolika, gdzieś się tam ładuje magazyneczek przy stoliczku, podpina się i, i się strzela, aby, aby nabierać tego doświadczenia z tą bronią, tak?
Zdecydowanie.
Ale jeżeli wychodzimy na y, poligon, jeżeli wychodzimy na, na jakiś tor taktyczny, wychodzimy ćwiczyć jakąś taktykę, no to w tym momencie ten B L O S idzie się pierdolić, za przeproszeniem, bo On, on, on po prostu nie ma tam racji bytu, on tam nie ma sensu.
Dosłownie, to, to co mówimy, no niestety trzeba wyjść z tego blosu, czy blosa, nie wiem, z polskiego pudełka.
Z pudełka, no.
Z tego pudełka trzeba wyjść, ale zostawić sobie te podstawowe rzeczy. A podstawową rzeczą jest palec, wiadomo gdzie, kontrola lufy, wiadomo gdzie. Zobaczcie, to w blosie jest wszystko. Tylko nie można stricte z ludźmi, którzy już mają doświadczenie, wiemy, że mają dobre doświadczenie, wiemy, że, że dbają o to bezpieczeństwo swoje i kolegów. Nie można się zamknąć w ten, w ten, w ten B L O S, bo w tym momencie wy się niczego nie uczycie, wy stoicie w miejscu, wy stoicie dalej na, na, tym, na tym samym etapie. Wy, przychodzą do nas różni ludzie, też byli po blosie yy, i praktycznie oni od nowa, oni dopiero zobaczyli, jak, jak ten B L O S jest łamany, bo jest łamany. No niestety jest łamany, żeby się czegoś nauczyć, szczególnie w dynamice, nie sportowej, tylko w dynamice bojowej, niestety ten B L O S będzie łamany. Niestety, a dla nas stety, bo żeby czegoś się nauczyć, trzeba będzie go w pewnych punktach, które, no, które trzeba odstawić gdzieś na bok.
Słuchajcie, nie zawsze, nie zawsze da się y, tą lufę kierować w kierunku bezpiecznym, bo kierunek bezpieczny to jest, to jest moim zdaniem pojęcie względne, nie?
I tyle.
Co jest kierunkiem bezpiecznym? No tam, gdzie nie ma człowieka, tak? Ale mimo to żelbetonowa ściana czy, czy ściana ze stali w przykutym w kajucie statku jest względnie bezpiecznym kierunkiem, ale jeżeli ta kulka poleci, to na sto procent gdzieś się odbije i gdzieś poleci, więc to nie jest do końca kierunek bezpieczny. Tak samo tak jak w taktyce, w walce w pomieszczeniach nie zawsze da się y, ominąć kolegę lufą, tak? Dlatego jest ćwiczony ten rygor tego bezpiecznika i tego palca ze spustu, aby się nie stała ta tragedia, tak?
Dosłownie.
Myślę, że wyczerpaliśmy chyba, nie?
Myślę, że tak. Słuchajcie, nie jesteśmy przeciwni, tylko na pewnym etapie trzeba delikatnie, jak to się wyluzować rajtuzy, żeby się czegoś więcej <laughs> nauczyć i tyle.
Mydło.
No.
Wyciągnąć to co, to, co, to, co jest istotne do wyciągnięcia, ale nigdy w życiu nie iść, to nie jest, słuchajcie, to nie jest przepis, przepis na potrawę, yy, przepis kuchenny na potrawę, bo nie można iść z punktu, po, od punktu do punktu, bo to takie coś, takie coś zamyka nas w, w procedurach, nie? Takie coś nas zamyka w takim sztywnym szablonie działania.
W tym pudełku, o którym mówimy cały czas, nie?
A wiecie, a ewenement to jest taki, że jak jest dziesięć podpunktów i na przykład na piątym podpunkcie coś się spierdoli i nie będzie on do wykonania, to ludzie już nie wiedzą dalej, jak działać, nie? I takie, tak, jak się za bardzo weźmie do serca takie procedury, to później y, jesteś taki otumaniony, bo, bo, bo nie jesteś samodzielny, nie potrafisz zadziałać po, powyżej tego punktu. Jeżeli tego nie wykonasz, to nie wiesz, jak zadziałać, jak zapracować dalej.
Czyli nie, to, to co my mówimy, bra, brak wyobraźni takiej taktyczno-bojowej, nie?
Jesteś niesamodzielny. Brak wyobraźni. Tak. A tu chodzi, pamiętajcie, o pewność siebie, improwizację i, i, i bezpieczeństwo przede wszystkim.
Bo wszystko w granicach bezpieczeństwa. Improwizacja, wszystko w granicach bezpieczeństwa.
I będzie dobrze.
Tylko, tylko musicie się nauczyć tego. My tego uczymy! <laughs> Trzymajcie się.
Pojazd sygnalizacyjny.
Po prawej, po prawej.
Nisko. Dawaj, dawaj, dawaj. Mój kurwa, czwórka, czwórka! Otwieraj!